Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Mieliśmy rodzinę linii, teraz mamy rodzinę krzyżówek. W czerwcu ma dojść krzyżówka za 20 zł. Bardzo jestem ciekawa, jak będzie wyglądała. No to co, mamy dzisiaj trzy zdrapeczki za 10, za 5 i za 3, więc mamy 18 zł wkładu. Jak będzie pusto, płakać strasznie nie będziemy, kochani, więc co, naddrapałam oczywiście. Nic mi się tutaj takiego aż nie utworzyło, żadnego pewniaka nie mamy oprócz tutaj jednego słowa dno. Mam nadzieję, że tego dna nie będzie. Dobra, no to co, lecimy dalej, nie? Z dalszymi literkami. Jak gdzieś coś zgubiłam, no to się po drodze znajdzie. Szukamy literki S. Tu mamy drugie słowo kos. Jeszcze gdzieś jest S. Nie widzę. Dobra, kolejna literka to Y. Y, Y mamy. Tu mamy. OK. Literka W. Tu mamy W. Nie pokładam tutaj nie wiadomo jakich, że wygram, coś mi się uda, ale odcinek musi być. No to co? Dwa słowa, kochani. L nie było, R nie było, A nie dali, także mamy tu pustaka. B, A, T. No, szybko poszło. Teraz drapeczka za 5 zł. I mamy tutaj hel, a tu mamy tag. I szukamy kolejne. Literka W w bonusie jest, także ten odcinek będzie w miarę szybki, kochani. Tu mamy z tej strony mamy W. Ok, kolejna literka, literka I. Mamy I i szukamy, tu mamy I, tu mamy I. Tu mamy I, po drugiej stronie mamy. Dobra, przedostatnia literka to O. Tu mamy. Dobra, tu mamy Vox. A C było? Nie było. Dobra. Tu mamy O.
No i to by było na tyle. I ostatnia literka to literka P. Bonus nam się nie utworzył. Dobra, lecimy z literką P. P, P, P. Tu mamy. Tu mamy, tu mamy, mamy słowo. Tu mamy P. No ale tu mamy tylko chyba dwa słowa. Tak. Olimp. No i to by było na tyle. W bonusie mogło być 15 zł. Sprawdźmy sobie kontrolne. Różne. No trudno, nic na to nie poradzimy. Dobra, no i została nam jeszcze krzyżóweczka za dyszkę. Zobaczymy, czy ona nam coś tutaj pokaże z numerem 24. I szukamy. Mamy jakieś słowo? A tu mamy atom i tylko atom. Dobra, literka I. W bonusie brakuje nam D. I mamy tu. Tu mamy I. W różowej. Dobra. I w ostatniej mamy I. Tu mamy słowo Violeta. Y widziałam, tak, Y mieliśmy jeszcze i nie ma. Kolejna literka to literka W. Tu mamy. Ok, dalej. Tu mamy Paw. Otwock. Kolejna W, W, W. Tu mamy. Dobra, a tu jest jeszcze WO. Będzie to D, dadzą czy nie, jak myślicie? Tu mamy F. F, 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 F. Nie ma. Na różowej. Kilof. I tutaj F nie widać. Literka Z. Z, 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 Z. Mamy Z.
Tu mamy Z. Gaz. Tu mamy Z. Dobra. Kolejna literka to literka R. Mamy R. A G było? Nie. Tu mamy R, tu mamy R. Tu mamy R. Mamy rum, słowa. Tu mamy R. I mamy murawę, to jest drugie słowo. Tu mamy R, tu mamy R. Rok. No i została nam ostatnia literka. Literka B. No widzicie, nie dali bonusa. Tu mamy B. Tu jeszcze R było. I tu mamy też słowo. Raz, dwa, dobra. B, B, B. Tu mamy B. Tu mamy B. Sprawdzamy razy 3. W bonusie. O, teraz wiadomo dlaczego D nie dali. I mamy B, R. Także kochani, na te zdrapeczki, które tutaj mamy, nic nie trafiliśmy niestety, ale mam jeszcze jedną, którą miałam sobie zostawić do kawki. Całą zrobimy sobie, bo mamy jeszcze czas. Także raz ciach, będzie 28 zł. Szukamy literki C. Tu mamy taka niespodzianka. Dobra, tu już nie widzę. Oczywiście jak pogubię, to się znajdą spokojnie. Nic nie zginie. Tu już C nie widzę. C, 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 C już też nie widzę. Dobra, literka I. Tu mamy I. Tu mamy I. Tu mamy pięknie.
O, i C się znalazło, widzicie? Dobra, taki ślepaczek, buraczek. Dobra. Kolejna to literka G. Miałam sobie tą zdrapeczkę do kawki zdrapać, ale jak tu nic nie wpadło, to się dobijemy albo coś nam tu uda się fajnego wydrapać. Dobra. G, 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 G. Zobaczcie. Chyba też będzie Lipton. Tu mamy G. Tu mamy G. G, G, G. Tu mamy. Kolejna to R. I w bonusie mamy R. Dobra, lecimy tu. Tu jest. Tu mamy. A, jeszcze Eryk. Dobra, różowa. Tu mamy, tu mamy. Tu mamy. Wiem, że lubicie oglądać krzyżówki też w całości i mówić: Niula, Niula, tu zgubiłaś, tu zgubiłaś. O, znalazłaś, super. Tu mamy R. R, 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 R. Dobra. Literka H w bonusie nie ma. Szukamy tutaj H. Tu nie dali. A tu też nie dali. W ostatniej dali. Kolejna to A. O, A to jest fajna literka. No to lecimy z tym A. Tu mamy. Tu mamy. Tu mamy. Na różowej. Dobra, tu jest jeszcze.
I teraz tu mamy A, B nie było, tu mamy A, Boa, Kozak, Lugano. Dobra. Tu chyba już nie zgubiłam nic. I tutaj też chyba nic. Dobra, lecimy po kolejną literkę, to literka E. Tu mamy E. Na różowej olej. O, R było. Tu mamy E. Lecimy dalej. Tu mamy E. Dobra. Kolejna to L. L, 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 mamy L. Tu mamy L. I tu jeszcze. Dobra, teraz tu. Ok. Ciekawa jestem, czy tu coś uda się, czy się nie uda. Czy też będzie pustaczek. F. F, F, F. Więcej drapek nie mam. <laughs> Tu mamy F. Tu mamy F. Dobra, kolejna literka to J, ale słabe literki. Tu mamy J. Tu mamy słowo jar. Dobrze, lecimy dalej. Literka M. W bonusie mamy M. I lecimy BMW. Tu jest M. Tu mamy moc. Dobra. Dalej literka Z w bonusie nie ma. Tu mamy. Tu mamy Z.
Dobrze. Tu mamy Z. Tu było M. Tu mamy Z. I ostatni rząd nam został, kochani. Literka T. Tu mamy. Tu było R. Dobra, T szukamy. Tu mamy. Słabo, nie? Tu A było jeszcze i mamy IG. Jeszcze T gdzieś. Tu. Wszystko się znajdzie, kochani. Kolejna literka to B, też nie ma w bonusie. Tu mamy B. Tu mamy B. Dalej mamy B za słowo. Tu mamy boa. Mamy garb, drugie słowo. Trzecie, raz, dwa, trzy. Iga, garb i jar. O, no fajnie, mamy wygraną. Literka K. Świetnie, czyli mamy coś wygranego. Tu mamy K. To nie jesteśmy na zero. Tu mamy K, tu mamy, tu mamy. I na dole tu K. Dobra, kolejna literka, literka D. Mamy D w bonusie, U nam tylko brakuje. Szukamy D, mamy D. Tu było B, było dobra, jest słowo gleba. Tu K jeszcze było. Zasłaniają mi te farfocle. Dobra. D szukamy. Tu mamy D, mamy AD. Z było, było Z, J było. Oj, pogubiłam, ale widzicie, wszystko się znajduje. Tu mamy D jeszcze. Super. D, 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 D. Tu mamy D.
Dobra. Przedostatnia literka to literka U. Mamy bonus, kochani. Wow, mamy bonus i mamy tutaj trzy słowa. Dobra, to szukamy U. Tu mamy U, a tu było D jeszcze. I tu mamy słowo kulik i gleba. Mamy dwa. U szukamy. Wow, zaczyna się coś rozkręcać. Tu mamy U. Tu mamy U. Tu mamy U. Tu mamy też U, no proszę. I ostatnia literka to literka S. I patrzymy, tu mamy, tu mamy, tu mamy. Także tutaj nic już nie wyczarujemy. N, W. O, tu jest S. I mamy keks. Raz, dwa. No tu są tylko dwa. Nie, raz, dwa, trzy. Kulik, gleba i keks. Mamy trzy słowa. Fajnie. Dobra, tu S szukamy. D było. Ajajaj. Dobra, tu mamy S. Tu też mamy trzy słowa. Raz, dwa, trzy. Ja cię. Świetnie. S jeszcze. N nie było. Y nie było. O nie było. P nie było. Dobra, lecimy tu. Tu mamy S. Tu mamy S. No dobra, czyli tu mamy 3, tu mamy 3 i na górze mamy 3. No to mamy 30, a w bonusie dycha 40 zł, a tu mamy mnożnik jeszcze razy 1. No to fajnie. Raz, dwa, trzy to jest dycha. Raz, dwa, trzy to jest 20. Raz, dwa, trzy, 30, w bonusie dycha 40. Wow, no to świetnie, tak, JJ to jest 40 zł. No i świetnie, kochani. Fajnie. Czyli co? Ta do kawy, co miała być, to by była pięknie wygrana, a tak to co? Z odcinka zdrapeczki nam przegrały, ale nadrobiła nam tutaj ta jedna, co miała być poza kanałem zdrapana. 40 zł. Super. Ja się z Wami żegnam, kochani. Ach, jesteśmy na plusiku. <laughs> Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia i do następnego odcinka. Buziaczki, pa.